Jak chuj. Halo?
Tak?
E, dzień dobry.
Dobry.
E, catering z tej strony, sylwestrowy. My dostaliśmy informację, że pan chce zamówić u nas catering w restauracji.
Tak?
Tak?
No?
E, proszę pana, na ile osób ten catering miałby być i na kiedy dokładnie?
A skąd wasza restauracja?
Ej, fejkowy numer podaliście, zjeby jebane. Po chuj podajecie numery fejkowe. Wyjdzie ładnie i będzie płacił wtedy, no. Bo jeszcze za pomówienia będzie musiał zapłacić. I jeszcze...
Tak, słucham?
Halo, dzień dobry.
Dobry.
E, dzwonię w sprawie ziemniaków, to jest aktualne?
Aktualne, aktualne, tak.
I ja mam dla pana taką sprawę biznesową. E, pan ma dużo tych ziemniaków, czy mało?
Tak. Wie pan, tam sto czterdzieści worków jakoś tak będzie.
Ale tam za jakiś czas jeszcze więcej pan będzie miał, czy to już wszystko w tym roku?
Yy, to już wszystko, już, już to...
A kolejne, a kolejne kiedy będzie pan miał?
Yy, wie pan co, ja tak dopiero yy, dwudziestego, no może to nie dwudziestego, dwudziesty piąty, dwudziesty, dwudziesty piąty lipiec.
Aha. Aha, dobrze, bo ja mam dla pana taką propozycję właśnie z tymi ziemniaczkami, że po prostu byśmy zrobili taki biznes, że po prostu te ziemniaki, co pan ma, przemalowalibyśmy markerami na czarno i sprzedawali ludziom jako węgiel. I ludzie by tym w piecu palili. I byśmy, i byśmy po prostu zarobili kasę.
Eee, nie rozumiem teraz, o co chodzi.
No po prostu te ziemniaki, co pan ma, malowalibyśmy na czarno i sprzedawali ludziom je jako węgiel. I ludzie by palili ty.
Yy, wiesz co, ja ci podam taki adres, to weź sobie zobacz, czy masz mózg w łebie, ty nie wiesz?
O ty chamie jeden, tak się odzywasz?
Tam, czy tam w ogóle, czy tam w ogóle oleju masz, wiesz? Ale wiesz co, chłopie, ile ty masz lat, że takie zabawy robisz, chłopie? Widzisz, myślisz, że kupię z tym, że się nie...
Ale nie, no ja chciałem biznes z tą zrobić, że tam w gar...
A jest, chłopie... Dobra, trzymaj się, nara.
Twoja babka by na przykład siedziała, malowała, a my byśmy sprzedawali.
A. Jest odwieźć swoją matkę w psychiatryku, nara.
A, chamstwo. Zero ogłady, chamstwa. O, rozłączyć. Dobra, dobry telefon był, sam to wymyśliłem. Więc co ty mi pierdolisz, że mój serwer jest nieopodatkowany?
Dzień dobry, Centrum Sopot.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam taki problem w toalecie, utknęły mi dwie nogi w kiblu.
Czy co?
Włożyłem po prostu stopę do toalety, żeby przepchać, bo się zapchała i utknęła mi stopa w kiblu. Tak mi ją zassało.
A w którym pokoju pan jest?
W siódemce.
Nie mamy takiego pokoju. To chyba jakiś żart.
Nie ma dwadzieścia siedem, nie ma?
Proszę?
dwadzieścia siedem nie ma?
Też nie ma.
siedemnaście nie ma? Na serio?
Nie, nie ma. Dobra, to jakiś żart, prawda?
Nie masz... No nie, utknęła mi stopa w toalecie. Ten...
Tak, wie pan co, nie mamy takiej, nie mamy takiego takiego pokoju.
No proszę pana, no pokój numer siedemnaście.
A jak się pan nazywa?
Jak się nazywam?
No.
E, znaczy to jest rezerwacja zrobiona na szefa. Pan sprawdzi takie nazwisko Marek Mostowiak.
Nie ma takiej rezerwacji.
No jak nie ma? A Marek Łuszkiewicz?
Też nie ma.
No to ja nie wiem, to może pan nie zapisał czegoś, bo ja w siedemnastce jestem.
Może pan pomylił miejsc. A gdzie pan dzwoni?
O, Central Sopot, tak?
Pan? W którym pokoju pan jest?
No, no to ja tu takie drzwi mam drewniane i mi stopa właśnie w kiblu utknęła.
No dobra, ale co gdzie mamy iść? Do którego pokoju?
No do siódemki.
Nie mamy takiego pokoju.
No to ja nie wiem, nie pamiętam jaki to był pokój, panie.
Aha.
A jakie są numery, pan mi powie, to może mi się przypomni.
Dobra, na razie.
Dobra, rozłączył się niestety. Niestety się rozłączył, widzowie, klient, pacjent się rozłączył. Aktorek. Ej, jak nagrałem tego TikToka?
Tak, słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ej, dzwonię w sprawie kosiareczki, to jest aktualne?
Tak, czym pomóc?
Pan mi powie, kiedy był olej wymieniany w tej kosiarce?
No nie wiem.
A kierunkowskazy są w niej? I światła?
No i nawet rażenie dupą prądem.
Aha, chce pan mieć kutasa obciętego? <laughs> Rażenie dupą prądem? Ej, co on pierdoli w ogóle, ty? Rażenie dupą prądem, on mówi jakieś. Pojebało mu się w głowie coś. Musi...
Bacz, coś kręcisz i oszukujesz widzów.
Halo, dzień dobry.
A jak już czemu masz stary adres
Dzień dobry.
E, telefonuję w sprawie kosiareczki, czy to jest aktualne?
zamieszkania twojej mamy?
Aktualna jeszcze, tak.
E, pan mi powie, czy potrzeba na te jakieś uprawnienia na tę kosiarkę, czy to bez uprawnień jest?
E, no bez uprawnień to ogrodowe.
Jak?
Bez uprawnień.
No ale jak bez uprawnień? To jest jak samochód przecież. Pan se jaja robi?
No to, <laughs> no to nie wiem, no to zrób sobie uprawnienia. Gdzie to zrobić?
No tak, ale gdzie to się robi? We Wordzie to się robi, czy gdzie te uprawnienia na tę kosiarkę?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
To to pan sprzedaje i pan pojęcia nie ma? To na ciągnik trzeba, czy na co?
Nie wiem, nie wiem.
No ale panie, no jak pan sprzedajesz, to powinieneś pan wszystko wiedzieć i odpowiadać mi na pytania, a nie, a nie za przepro...
Proszę, se, proszę się informować gdzie indziej.
A pan mi powie, ile to paliwa pali na sto kilometrów ta kosiareczka?
Jak na sto kilometrów.
No na sto kilometrów ile pali paliwa? I czy na przykład...
Nie mam zielonego.
Jak?
Nie mam zielonego na pracę godziny, a nie na kilometr.
Aha. A ile to ma koni ta kosiarka?
Piszę tam na silniku.
Pięć koni?
szesnaście i pół konia.
Aha. Czyli do tej kosiarki szesnaście koni pan dorzuca, tak? Takich żywych zwierząt, tak?
A, do widzenia.
Halo! <laughs> Ale go strollowałem. Ale chuja strollowałem. Już się rozłączył, już zrezygnował.
Słucham?
Halo, dzień dobry, witam.
Pan?
Dzwonię w sprawie Saganga, to jest aktualne?
Czego? Ja nie wiem, y, przepraszam bardzo.
Garnek dziesięć litrów.
E, wie pan co, e, właśnie ktoś kupił przesyłką O L X, także no niestety
Ale tu nie ma takiej opcji, że kup z przesyłką.
e, jest, jest. No już teraz nie ma, bo, bo właśnie ktoś dzisiaj kupił i już nie ma, nie ma tej opcji, także.
Aha. Aha, to nie nauczyli pani ogłoszenia usunąć? Halo? No to nie potrwa raczej dłużej niż trzydzieści sekund, no co?